W dzisiejszej lekcji matematyki będziemy obliczać odejmowanie z przekroczeniem progu dziesiątkowego. Otwórzcie sobie podręczniki na stronie 40-41. Widzimy tutaj w pierwszym zadaniu działanie 45 odjąć 7. I pytanie mamy, ile zostanie? Przyglądamy się następnie tablicy. Ułożonych jest 45 i musimy odjąć od nich 7. Będziemy odejmować takim sposobem, że liczbę 7, czyli odjemnik, będziemy dzielić na dwie liczby. Przy czym ta pierwsza liczba musi być taka sama jak liczba jedności w liczbie dwucyfrowej. Tutaj mamy dwucyfrową liczbę 45. Ma ona 4 dziesiątki i 5 jedności, więc rozkładając liczbę odejmowaną na dwie liczby, pierwsza musi być taka sama jak liczba jedności. Dlaczego? Bo kiedy od 45 odejmiemy 5, to otrzymamy pełne dziesiątki i wtedy łatwiej nam pozostałą liczbę odjąć od tych pełnych dziesiątek. Tak jak mamy tutaj w zapisie, 45 odjąć 7 równa się 45 odjąć najpierw 5 to 40 i potem odjąć 2, czyli 40 odjąć 2 równa się 38. To jest dłuższy sposób, ale jednocześnie logiczny, taki, który ułatwia nam odejmowanie większych liczb z przekroczeniem progu dziesiątkowego, czyli z przekroczeniem pełnych dziesiątek. No i mamy teraz zadanie drugie. W pudełku były 52 klocki. Wśród nich 4 klocki były brązowe. Ile było klocków w innych kolorach? Spójrz, jak Kinga obliczała to na miarce. Powiedz, jak ty to obliczysz. No i właśnie, jeżeli ktoś ma problemy w klasie drugiej z obliczaniem odejmowania w pamięci, to może sobie po prostu wyjąć taśmę krawiecką i takimi znacznikami zaznaczać sobie liczby. I tutaj Kinga liczyła tak, miała 52 klocki, więc zaznaczyła sobie liczbę 52. Wśród nich 4 klocki były brązowe, musiała więc odjąć te klocki. Przeszła więc z pola 52 o 4 miejsca jakby w lewą stronę, czyli jakby się cofała. Raz, dwa, trzy, cztery. Otrzymała liczbę 48. I z tego wiemy, że 52 odjąć 4 to 48. W takim razie, jeżeli masz trudności z odejmowaniem dużych liczb, to po prostu skorzystaj sobie z taśmy krawieckiej i na niej spinaczami jakimiś zaznaczaj liczby.
W zadaniu trzecim pan Lucjan ma 43 owce. Czarnych owiec jest 5, a pozostałe są białe. Ile jest białych owiec? Jakie trzeba zapisać obliczenie? Zadanie rozwiąż w zeszycie. No i właśnie tutaj napiszemy temat odejmowanie w zakresie 100 typu 32 odjąć 4 i rozwiążecie w zeszycie zadanie trzecie. Więc najpierw musicie zwrócić uwagę, że wszystkich było 43, a 5 było czarnych. Ile białych owiec jest i jakie jest rozwiązanie. Trzeba więc przepisać pytanie, napisać działanie i odpowiedź. Ile waży Krystian? To też zrobicie w zeszycie. Krystian tutaj z plecakiem waży 44 kg, a sam plecak waży 6 kg. To ile waży Krystian? Napiszecie więc zadanie czwarte, pytanie ile waży Krystian, zapiszecie działanie i odpowiedź. Czy wiesz, ile ty ważysz, a ile waży twój plecak? Tutaj dla ciekawości, jeżeli masz w domu jakąś wagę łazienkową, to możesz sobie po prostu obliczyć. I w zeszycie również zrobicie zadanie piąte, przy czym to obliczenie musicie wykonać tym sposobem poznanym na dzisiejszej lekcji, czyli tym dłuższym z rozpisaniem. Nie wpisujemy od razu wyniku. Kiedy już to zrobicie, przejdziecie do ćwiczeń na stronę 49 i rozwiążecie zadanie pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. Zwróćcie uwagę, że zadanie trzecie jest złożone z kilku pytań. Trzeba więc po kolei czytać i rozwiązywać. Życzę Wam powodzenia.